Wynik finansowy Abstra Group w 2019 roku strata minus 3 391 tysięcy. Wynik finansowy Abstra Group w 2018 roku strata minus 2 257 tysięcy. Wynik finansowy Abstra Group w roku 2017 strata. Przez ostatnie 3 lata chłopaki stracili grubo ponad 7 milionów złotych. Na początku 2020 roku zmuszeni byli wziąć pożyczkę w wysokości miliona złotych, żeby móc w ogóle kontynuować działalność. Pewnie wielu z Was jest zaskoczonych tymi informacjami, bo chłopaki przez lata budowali w mediach wizerunek sukcesu i bogactwa. Ale tak to bywa, że większość influencerów udaje, że ma życie lepsze niż w rzeczywistości. Chłopaki w mediach chętnie opowiadali o przychodach, a o kosztach, które grubo przewyższały przychody, wydawali się milczeć.
Bo mówicie o sobie jako o największym i najskuteczniejszym producencie treści wideo na YouTube.
Mhm. To ze swojej strony ja odpowiem, co znaczy największy i zazwyczaj obok tego największy pojawia się też słowo niezależny.
No bo jest. Mhm.
Największym dlatego, że nie ma drugiej grupy, która po prostu produkuje z taką częstotliwością tak wiele kanałów.
W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak doszło do tego, że grupa Abstra, mimo tego, że większość odcinków ma sponsorowanych, nie potrafi od kilku lat zamknąć roku finansowego z zyskiem. Opowiem o tym, jak doszło do tego, że trójka założycieli nie ma już razem choćby 50% udziału w swojej firmie. Oraz opowiem o tym, jaki wpływ na finanse Abstra miał Friz i pojawienie się na rynku jego ekipy. Abstrachuje już od samego początku wykazywali chęć tworzenia sieci kanałów. Chłopaki wierzyli, że tworzenie nowych twórców ugruntuje ich pozycję w branży. Pomagali w stworzeniu kanału ówczesnej dziewczyny Pasuta, Sary, który polegał chyba mniej więcej na rzucaniu jedzeniem. Swego czasu planowali także stworzenie kanału swojemu kumplowi, który grał u nich typowego Sebę. Dawno, dawno temu pomagali również wybić się Szparagom. Czarek nawet tworzył z Karoliną kilkutygodniowy influencerski związek, jednak dziewczyny szybko wolały iść własną drogą. Chłopaki dzięki temu zrozumieli, że to nie związek zabezpieczy nowe kanały przed odejściem. Zrozumieli, że trzeba podpisywać umowy.
Na kolejnej kartce napisałbym: miej umowy na wszystko albo nie rób niczego bez umowy.
Chłopaki wzięli lekcję od szparagów do serca. Postanowili stworzyć od zera nowy kanał Beksy. Co ciekawe, kanał był dokładnie kopią szparagów. Identyczny styl odcinków, podobny humor i również dwie dziewczyny grające kilkusekundowe scenki. Stworzyli zatem szparagom bezpośrednią konkurencję, a dzięki częstej promocji na głównym kanale Beksy szybko wyprzedziły szparagi w subach i mogły zgarniać współprace reklamowe, które prawdopodobnie trafiałyby do szparagów. Karolina i Natalia po tym jak Abstra utarli im nosa, skręciły w stronę rapu i bardziej profesjonalnych produkcji.
Nie wiem, czy widzicie, ale jakby w naszej kategorii rozrywka, zaczęło się robić troszkę ciasno.
Pojawiły się po nas, robią to samo co my, no to możemy ich uznać za konkurencję.
Także spoko. Nie ma konfliktu. <laughs>
W 2016 roku Abstrachuje mogłoby się wydawać podjęli bardzo słuszną decyzję. Stworzyli kanał Aleksandry Żura. Dziewczyna była znana i rozpoznawalna z programu Top Model. Abstra, którzy dotąd robili głównie w rozrywce, mogli teraz położyć ręce na budżetach, które wcześniej ich omijały, czyli na budżetach marketingowych branży kosmetycznej i branży modowej.
Na tak oczyszczoną i przygotowaną twarz raz na kilka dni nakładam maskę w płachcie od Garniera. W tym czasie postaram się jeszcze bardziej celebrować ten wieczór. Zacznę malować nowy obraz.
Kanał różnił się tym, że produkty polecała Aleksandra, dziewczyna, która miała już jakiś autorytet w swojej dziedzinie, a więc była dla reklamodawców wiarygodna, gdyż obserwatorki jej ufały.
Chciałabym Wam polecić chusteczki Garnier.
Wszystko wydawać by się mogło szło świetnie. W 2017 kanał generował już dla chłopaków setki tysięcy złotych. Jednak kanał influencerski to ryzyko. W przypadku Bex, jeśli jedna z dziewczyn by odeszła, można by ją bez problemu zastąpić inną. W przypadku kanału stworzonego bezpośrednio z influencerem, jeśli Aleksandra Żuraw postanowi odejść, to kanału zbudowanego wokół nazwiska Oli nie będzie już można przypisać do innej dziewczyny. Najgorsze przewidywania Abstra się sprawdziły. Chłopaki zajmowali się produkcją, ale brali za to lwią część z kontraktów Oli. Pod koniec 2018 roku doszło do rozstania, a po ostrych tarciach strony doszły do porozumienia i Ola wykupiła swój kanał ze szponów Abstra.
Chciałabym Wam wyjaśnić, dlaczego nie było mnie na kanale. W naszym życiu są pewne relacje, które zawieramy po to, żeby sięgnąć wyżej, spełniać swoje marzenia i też takie relacje się kończą. I ta przerwa była spowodowana zakończeniem właśnie takiej relacji.
To był spory cios finansowy dla chłopaków, a niedługo po odejściu Oli Żuraw z Abstra Group została ona twarzą marki Contigo i zgarniała spore kontrakty reklamowe. Chłopaki musieli obejść się tym razem smakiem. Wydawać by się mogło, że w 2017 los uśmiechnął się do Abstra. Pozyskali oni inwestora, który zasilił budżet około 4 milionami złotych. Co prawda Abstra zanotowali w 2017 bardzo dużo współprac z markami i ich przychody wyniosły prawie 3 miliony. Ale koszty uzyskania tego przychodu to kwota grubo ponad 4 miliony złotych. I Abstra zakończyli rok ze stratą 1 700 000. Ponad 2 miliony kosztów to same wynagrodzenia dla współpracowników. I w tym leżał od zawsze problem Abstra Group, że na plan zabierali pełno niepotrzebnych osób. Tak jakby na siłę chcieli pokazać, że ich produkcje są profesjonalne. Chłopaki na przykład mieli dodatkową dziewczynę do robienia zdjęć na miniaturkę, tak jakby jeden z operatorów nie mógł zrobić fotki. Na planie były charakteryzatorki, operatorzy, dźwiękowcy, asystenci, kierownicy produkcji, fotografowie, a wszystkim trzeba zapłacić. Weźmy kanał dla pieniędzy. Jest prowadzący, ale teksty pisze mu ktoś inny. Skoro ogarniał sadzonki, to z researchem ile kosztuje talerzyk na weselu też powinien sobie poradzić.
Trzeba liczyć, że talerzyk dla jednej osoby to koszt 400 zł. Więc mamy już 40 tysięcy.
Abstrakcyjna logika. Ja wychodzę na plus na każdym moim kanale, ale to dlatego, że nie zatrudniam osób, których nie potrzebuję. Co tylko mogę, staram się robić sam. Ale gdybym działał jak Abstra, to teraz tu na Islandii byłaby ze mną makijażystka, bo umówmy się, ryjec mam średni. Fryzjer też by się przydał, jakiś goli broda, montażysta, kierowca, kierownik produkcji i jeszcze pewnie wziąłbym bobry, by zatamowały wodospad, bo woda jest za głośna i ciężko nagrywać. Ale wtedy pewnie też skończyłbym rok na minusie.
A po co? Niestety Abstra po 2017 roku nie wyciągnęli żadnych wniosków. I co gorsza, okłamywali wszystkich dookoła, że idzie im świetnie. Niestety takie działanie sprawiło, że kilku twórców uznało ich model biznesowy za skuteczny i zaczęło ich naśladować. Podobną drogą co Abstra poszedł Igor Ignacy i również wolałby branża go podziwiała, jaki to on profesjonalny nie jest i ile osób nie pracuje w jego produkcjach. Ale Igor przynajmniej po jakimś czasie potrafił się do tego przyznać. Mimo długotrwałej współpracy z Coca-Colą i innymi markami,
Zostałem pieprzonym bankrutem. W skrócie, nie ma za co produkować fabuł. Kompletnie.
w 2018 roku Abstrachuje tworzyli kolejne nierentowne kanały i wiele z nich nie przetrwało próby czasu. Przychody spółki wyniosły ponad 8 milionów złotych i chłopaki zadbali, by trąbiły o tym portale biznesowe. Jednak koszty wyniosły ponad 10 milionów i rok 2018 Abstra zakończyli ze stratą ponad 2 milionów złotych. Tego jednak nie nagłaśniali. Reklamowali już praktycznie wszystko, a ich kanały przypominały słupy reklamowe.
Wow, jak to pachnie. Smakuje jeszcze lepiej. Siadajcie.
Aleksander Wandzel, członek zarządu Abstra odpowiedzialny za sprzedaż, podkreśla, że ujemny wynik finansowy to efekt skupiania się w poprzednich latach przede wszystkim na inwestycjach. Cały biznes nie jest jeszcze rentowny, ale jestem przekonany, że w 2019 roku już będzie, zapewnia Wandzel. W 2019 wynik finansowy netto Abstra Group to strata prawie 3,5 miliona złotych. Zestawiając to z przekonaniem inwestora, że zbliżą się do rentowności, gołym okiem widzimy, że Wandzel nie ma pojęcia, jak działa ten biznes. W 2018 mówiło się, że Abstra za współpracę biorą od 80 do 100 tysięcy złotych. Prawdopodobnie w 2019 chcieli zwiększyć stawki, ale nie przewidzieli, że gdzieś na południu wyrasta potężny Friz i tworzy spontanicznie znacznie mocniejszą machinę. Friz i jego ekipa całkowicie zdemolowali rynek i wywarli spory wpływ na stawki Abstra. Po jednym z moich materiałów o tym, jak branża wyrywa sobie pieniądze, jeden z widzów Watahy wykradł faktury z kilku sieci partnerskich. Na jednej z nich widzieliśmy, że Friz za materiał dedykowany, za materiał, który obejrzano ponad milion razy, bierze poniżej 20 tysięcy złotych, podczas gdy stawki na rynku były wtedy o wiele, wiele wyższe. Pomyślałem wtedy, że Friz sporo namiesza i bardzo dobrze. Dlaczego w ogóle Friz miał tak niskie stawki? Abstra robili 4 odcinki miesięcznie. Było więcej chętnych na reklamę niż miejsc reklamowych. Friz robił w miesiącu ponad 30 odcinków. Prowadził wtedy codzienne vlogi. Nieważne jak się starał, i tak nie miałby współprac z markami na każdym z odcinków. Na dodatek Friz, podobnie jak ja przed laty, oparł swój biznes na zarabianiu z AdSense, a nie na podlizywaniu się markom. Więc mało go obchodziło, czy dostanie 10 tysięcy czy 30, bo i tak utrzymywał się z YouTube'owych reklam, a nie współprac. Friz poszedł jednak jeszcze dalej. Dostałem informację, że zgodził się zrobić nawet nie lokowanie, a cały odcinek dedykowany za, uwaga, barter, czyli za otrzymanie produktu na własność. Film Friza wygenerował prawie 2 miliony odsłon, a u Abstra ta sama marka musiałaby za taki materiał zapłacić grubo ponad 80 tysięcy. Skoro Abstra chcą 80 tysięcy i gwarantują trochę ponad milion wyświetleń, a Friz gwarantuje 2 miliony wyświetleń i chce tylko produkt, to chyba Abstra mogą się pakować. I tak błyskawicznie Abstra musieli zmienić strategię. Z firmy, która brała kilkadziesiąt tysięcy za współpracę, zmienili się na firmę Panie Daj Co Łaska i zaczęli reklamować nawet kody zniżkowe na AliExpress. Abstra byli zawsze zajebiście pewni siebie, a młody Friz błyskawicznie nauczył ich pokory.
Abstra pozatrudniali speców od internetowego biznesu. Mieli prezesa z doświadczeniem, mieli radę nadzorczą, na przykład człowieka, który założył portal fotka.pl. Niestety żadna z tych osób nigdy nie prowadziła dużego kanału YouTube. To tak jakby do kierowania ciężarówką zatrudnić byłych dostawców pizzy, no bo i to, i to to przecież branża transportowa. W 2019 wiele kanałów Abstra przestało publikować. Wyświetlenia tych, które dalej nagrywają, drastycznie pospadały. Wkrótce opuścić ich miała także Ola Nowak. Ja dostawałem nawet oferty od montażystów Abstra, że chętnie dołączą do mnie. Ale nie jestem chujkiem i nie podbieram majtków z tonącego statku. Abstra fatalnie zarządzali finansami spółki, a 2020 dopiero nadchodził.
Chłopie, będziesz jadł kilo robaków. Żywych.
Robiłem to, jak jeszcze ciebie na YouTubie nie było.
Z powodu nietrafionych decyzji inwestor musiał co roku wykładać dodatkowe pieniądze na pokrycie wielomilionowych strat. Oczywiście w zamian za to Abstra musieli odsprzedawać udziały i teraz zgodnie z informacjami z Krajowego Rejestru Sądowego każdy z chłopaków ma tylko około 16% udziałów we własnej spółce. Nawet gdyby we trójkę chcieli obrać nowy kierunek, to bez zgody inwestora, który już sam ma większość, nic nie zrobią. Spółka zaciągnęła na początku roku pożyczkę w wysokości 1 000 000 złotych. Większość kanałów Abstra było nietrafionych i ewidentnie nie rozumieją tego, co rozumie większość twórców na YouTube, czyli że raz na kilka lat trzeba odświeżyć content. Chłopaki od 8 lat na głównym kanale przerabiają memy z Kwejka na scenariusze. Tak jak przez lata mieli przynajmniej milion wyświetleń, tak teraz od prawie 20 odcinków tego miliona przekroczyć nie są w stanie. Pamiętam, jak kiedyś wyśmiewali i szydzili z polskich kabaretów. Jednak podobnie jak polskie kabarety, wciąż uważają, że najlepszy żart to chłop przebrany za babę. Może czas to zmienić. Abstrachuje od kwietnia całkowicie stoją z ilością subskrybentów. Na Instagramie od miesięcy są w recesji. Jako kanał reklamowy nie są już kompletnie wiarygodni dla widza, bo promowali już prawie większość produktów. Tylko z sieci komórkowych reklamowali Plus, Orange, Play. Bardziej przypominają billboard, który można wynająć, niż twórców internetowych. Nieprzygotowani kiedyś zapewniali reklamodawcom kilka milionów wyświetleń. Ostatnie odcinki mają po 300 tysięcy. Beksy po odejściu Oli Nowak z milionowej oglądalności pospadały na 200 tysięcy wyświetleń, mimo że dziewczyny clickbaitują i udają, że są nagie na miniaturkach. Jakość kontentu również uległa pogorszeniu. W Abstra Group pracuje tyle osób, a wymyślają scenariusze typu zjadłem 25 zupek chińskich lub zmuszają prowadzącego do czytania nazw wszystkich miejscowości w Polsce przez kilka godzin i picia tanich energetyków z żabki.
Rybie, Rybieniec, Rybienko, Rybienko Nowe.
Co ciekawe, abstrahuje krytykują kanały komentarii, twierdząc, że takie kanały mają marną wartość, a sami tworzą content typu zjedliśmy całą świnię.
Ja mu wsadziłem palec w pupę już.
Cała świnia jest do zjedzenia, zostaną tylko kości.
Hipokryci jebani. Gdy zbierałem informacje do tego odcinka, najwyraźniej jakiś informator się wygadał, bo niespodziewanie napisał do mnie masny. Jako że ja szczery chłopak jestem, to powiedziałem wprost Rafałowi, że robię o nich materiał. Przyznał, że ostatnie lata nie były najlepsze, ale uważa, że w końcu coś zrozumieli i są w stanie wyprowadzić jeszcze spółkę na plus. No i w końcu podziękowali za współpracę sporej ilości osób. Z pewnością chłopaki muszą zmienić bardzo dużo, przede wszystkim podejście do współpracowników. Z powodu mało korzystnych umów szybko potracili największych influencerów. Pamiętam, kiedyś starali się pozyskać Mamiko, jednak zaproponowali jej tak beznadziejną umowę, że uznała, że bardziej godne będzie dla niej wypinanie tyłka na Instagramie niż współpraca z Abstra. Ciekawe są również wątki rozstania z prowadzącym To już jutro I Olą Nowak z Bex. Ja tutaj nie będę udawał neutralności, nigdy z chłopakami nie było nam po drodze. Wielokrotnie wykorzystywali innych twórców, na przykład do promocji swojej knajpy, a gdy już ich nie potrzebowali, to wyśmiewali ich publicznie w swoich odcinkach.
Ja też nie urodziłem się idealny. Nie urodziłem się nawet chudy.
Nie urodziłem się idealny. Nie urodziłem się nawet chudy.
Zawsze dochodziły do mnie słuchy, że chłopaki obgadują także i mnie gdzieś u reklamodawców. Raz jeden z nich w towarzystwie skrytykował urodę mojej dziewczyny i ją obraził. Nie będę mówił który, ale ten najbardziej ulany, a ja jestem pamiętliwy. Mam jednak nadzieję, że chłopaki sobie poradzą, bo nieświadomie dostarczali mi przez lata wartościowe dane analityczne i mam nadzieję, że będą to dalej robić. YouTube to łatwe pieniądze, nawet bardzo łatwe, więc nie dajcie się zwieść, jak jakaś instagramerka lub youtuber mówi wam, że bardzo ciężko pracuje. Jednak żeby zarabiać z YouTube'a, trzeba robić to z głową. Jeśli do nagrania wystarczy jeden operator, to nie bierz na plan trzech tylko po to, by wrzucić na Instastory propagandę, że jesteś wielki filmowiec i robisz kino. A jeśli tak robisz, to nie dziw się, że po paru miesiącach będziesz musiał nagrać film, że jesteś bankrutem i prosić widzów o datki. Influencerzy jako punkt honoru obrali sobie udawanie przed całym światem, że mają życie pełne sukcesów, podróży, miłości, że mają życie bez problemów. Tylko po co to robić? Po co udawać? Jeśli dotrwałeś do końca i odcinek był dla Ciebie ciekawy, to zostaw komentarz o treści WATAHA. Do zobaczenia!